Witaj, przed nami majówka i chcę Ci zaproponować yy, zawartość Twojej kosmetyczki, czyli niezbędnik, który zabierzesz ze sobą na wyjazd, niezależnie od tego, czy będzie on w Polsce, czy też za granicą. Po pierwsze, preparat do demakijażu. Warto, żeby był to preparat oczywiście dobrej jakości, ale też uniwersalny. I tu polecam Ci płyn micelarny, dlatego że wykonasz demakijaż twarzy, oczu i ust. Nie będziesz również musiała dodatkowo stosować toniku, w związku z tym będzie to idealny preparat właśnie na majówkę. Kolejna sprawa to jest krem pielęgnacyjny. Oczywiście ważne jest to, żeby był on dostosowany do potrzeb Twojej skóry, czyli albo żeby był nawilżający, albo matujący, albo dla cery dojrzałej. Ale polecam Ci, żeby był to na przykład krem B B albo krem koloryzujący, który dodatkowo będzie zawierał filtr przeciwsłoneczny. Skąd taki wybór? Będzie to preparat, który zastąpi Ci jednocześnie krem pielęgnacyjny i część makijażu, który chciałabyś wykonać w ciągu dnia. Czyli ten krem będzie spełniał rolę preparatu pielęgnacyjnego, czyli będzie również zaspokajał potrzeby Twojej skóry i druga kwestia, będzie nadawał pewien odcień Twojej skórze, dlatego też nadaje się do makijażu. Trzeci preparat, który mogę Ci oczywiście zaproponować, myślę, że warto, żebyś zabrała ze sobą krem na okolice oczu. Jeżeli normalnie używasz go na co dzień, to wiesz doskonale, że jest to niewielkie opakowanie, raptem piętnaście mililitrów, w związku z tym w kosmetyczce zmieści Ci się na pewno. No i oczywiście czwarty preparat to już są preparaty do makijażu, czyli dobrze, żebyś miała puder sypki. Może Ci również przydać się korektor. Jeżeli masz na przykład zaczerwienienia na twarzy, to korektor zielony, ewentualnie jeżeli masz cienie pod oczami, może być to korektor taki rozświetlający, bardziej w żółtawym kolorze. No i tak naprawdę y, oczywiście przydałby się preparat również do ciała, prawda? Dlatego, że nie zapominajmy o tym, że nasze ciało również wymaga pielęgnacji, czyli może być to preparat jakiś po kąpieli, balsam na przykład nawilżający, czy też odżywczy, w zależności od tego, jaką masz skórę. Ale jeżeli jedziesz na przykład do ciepłych krajów, no to oczywiście pamiętaj o tym, żeby był to preparat z filtrem. Warto postawić również na to, jeżeli już potrzebujemy preparatu do opalania całego ciała, żeby był to produkt na przykład do twarzy i do ciała jednocześnie, czyli jeden preparat wygodny na przykład będzie preparat w sprayu, który nie będzie kolidował na przykład z cerą Twojej twarzy, nie będzie za ciężki, a będzie dawał efekt przeciwsłoneczny.
Także tak naprawdę te kilka preparatów powinno zaspokoić Twoje potrzeby, potrzeby Twojej skóry, no i nie będzie zajmować dużo miejsca w walizce. Także mam nadzieję, że skorzystasz z mojej podpowiedzi, a tymczasem życzę Ci miłej, słonecznej i pełnej wypoczynku majówki. Pozdrawiam Cię serdecznie, doktor Ewa Szmaj.